No, co słychać? Nie mam czasu. Jadę do lasu. Na razie. Tak się prezentuje okolica. Przemierzamy las rowerkiem. Jak porządni obywatele Rzeczypospolitej Leśnej. Tam coś w krzakach, w krzakach się poruszyło, ale to nic nie szkodzi. Sarna w lesie szczęście ci przyniesie. Pamiętajcie o tym. Tam drzewka pozrąbywane. O, proszę bardzo. Ile drzewek narąbanych. Także dziękuję tym, którzy mają siłę to oglądać. Być wytrwałym. Bo żeby mnie słuchać, trzeba być mega wytrwałym. I pozdrawiam serdecznie prosto z poradzieckiego zagajnika. Filip Piotrowski, Dashboard. Pozdrawiam.